A po kampanii na obiad zrobimy grzybową. Drodzy widzowie, niesamowita obietnica, słuchajcie tego.
Jak wygram, to wyprostuję włosy.
Serio? Czemu powinniśmy na ciebie głosować? Czemu oni powinni na ciebie głosować?
Uważam, że jestem idealną kandydatką na urząd prezydenta naszego liceum.
Sądzisz, że byłabyś lepsza od Jędrka?
Tego nie wiem, Jędrek nie został jeszcze prezydentem. Nie wiem.
A ja się pytam, czy sądzisz, czy byłabyś lepsza niż Jędrek?
To się okaże.
A co sądzisz?
Jeżeli zostanie prezydentem, to mogę się wtedy wypowiedzieć.
Ale wtedy ty nie będziesz prezydentem.
Ale ja wiem, jak będę zarządzałabym, jeżeli <laughs> wygram naszą szkołą.
Zagłosowałabyś na siebie czy na niego?
Myślę, że głosowanie jest tajne i poufne, więc nie mogę się wypowiedzieć. A ty głosowałbyś na siebie czy na swojego kontrkandydata?
Na mnie.
Ja głosowałem na Norberta. Cho, nie, cii, ale to my prowadzimy wywiad z tobą, Ola, nie, nie, nie ty z nami.
No na pewno uważa, że będzie lepszym prezydentem, bo po to startuje, ale teraz tego nie powie oczywiście. No ja też bym powiedział, no przecież jak startujesz na prezydenta, to chyba wiadomo, że musisz uważać, że jesteś najlepszym kandydatem.
Może wróćmy do pytania pierwszego, które zadałem. Czy masz chłopaka?
Co chcesz zmienić w szkole?
Mam dużo pomysłów. Chciałabym otworzyć maila z problemami i sugestiami oraz em, już oczywiście został wysłany projekt do Snapchata z geofiltrem Kremerowska. Myślę, że zostanie on zaakceptowany.
Bęk! Wygrana, dobra, okej. Wycinamy to wszystko na początku, zostawiamy końcówkę. Tak? Jak to się robi na przykład?
E, zrobili to, zrobił to jeden z e, członków mojego sztabu i ten projekt został wysłany do Snapchata.
Ale to w takim razie jak przegrasz, to wycofacie ten projekt z geofiltrem, czy, czy jak?
Oczywiście nie wycofamy. Chciałabym, żeby ten projekt już wszedł w życie podczas kampanii, ale to w, oczywiście zależy od tego, czy Snapchat zaakceptuje nasz projekt. Jeżeli nie, no to będzie on dopiero po wyborach.
Aha, czyli w takim razie możemy głosować spokojnie na Jędrka i dostać geofiltr Kremerowska.
A to ja może wycofam.
Jędrek Kurek spóźnia się już trzy minuty. A Ola przyszła cztery przed. A i jest nasz drugi kandydat. Dobra, to Ola, dziękujemy ci bardzo. Yy, miłego kandydowania, wyborów i tak dalej. Chłopie, zajawka koszulki, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było.
Tak, to jest pierwsza wersja. Z kurkiem na czele dobrych zmian wiele.
A one są wersje, jest, jest wersja fit?
E, wersja fit? Nie, wszystkie są uniwersalne.
Aj.
Dobra, druga wersja to jest Kurek z Sobieskiego najlepszy na przewodniczącego. Myślę, że też fajna. Trzecia to jest e, zadbaj o swój los i oddaj na Jędrka głos.
Czemu, czemu tych haseł nie macie na przykład fanpage'u czy coś takiego?
E, no bo są na koszulkach i...
Ale koszulek nie wszyscy mają, co nie? No?
No nie no, ma większość osób, zresztą jakby chcieliśmy to wprowadzić potem, bo no mamy na tyle dużo elementów, że wydaje mi się, że jak tak będziemy etapowo wszystko pokazywać, to No, będzie spoko.
To fajnie, Jędrek o nam zadbał, przyniósł nam koszulki, przyniósł nam jakieś plakieteczki. Tak. Skoro Oli zadałem to pytanie, to tobie też je zadam. Masz dziewczynę?
Nie, niestety nie mam. Zapytaj się Oli, czy ma dziewczynę?
Nie, no to masz chłopaka?
Nie no, chłopaka też nie mam. <laughs>
A masz kota albo psa?
Nie, ale zawsze chciałem mieć psa, ale nie mogę.
Myślisz, że byłbyś lepszym prezydentem niż Ola?
No wydaje mi się, że y, mógłbym wprowadzić coś y, takiego i wydaje mi się, że mam jakby takie predyspozycje, których no y, m, mogę tylko jakby je, znaczy, że tylko ja po prostu je mam i wydaje mi się, że mam też pewne takie możliwości, ale czy byłbym lepszy, to nie wiem, ponieważ uważam, że kampania Oli i to, co ona pokazuje, naprawdę też ma wysoki poziom i naprawdę wydaje mi się, że jeśli chodzi o na ten rok, a ubiegły, to no wygląda to znacznie lepiej. Taka jest moja szczera opinia, naprawdę. Bo wiecie, jak to wyglądało rok temu.
<laughs> Nie wiemy jak, powiedz, jak wyglądało to rok temu.
No, rok temu to wyglądało tak, jak wyglądało, znaczy, no.
Czyli uważasz, że twój samorząd i twoje, twoje, twoje jakieś żą- rządy byłyby lepsze niż aktualnego samorządu?
Znaczy, no, wydaje mi się, że jesteśmy do tego bardziej przygotowani, też wydaje mi się, że e, naprawdę już, już widać to po naszej nawet kampanii z tego, co sam słyszę, że no nasza współpraca, bo, e, no bo jakby wszystko robimy razem i osoby, które są jeszcze tutaj, bardzo mnie wspierają, to wydaje mi się, że to będzie miało znacznie lepsze jakby skutki, znacznie lepsze rezultaty w przyszłości i e, no wydaje mi się, że może to wyglądać lepiej.
Bo masz tutaj w planie swoim wyborczym napisane o stronie internetowej samorządu uczniowskiego. Mi się wydaje, że to się już pojawiło rok temu ze strony Estery i to dosyć, pomysł był, mi się wydaje, że dosyć ciekawy, ale strasznie krytykowany. I czy jesteś dobrze przygotowany do wprowadzenia takiej strony na przykład? Czy możesz coś więcej o tym powiedzieć?
E, Tak, wydaje mi się, że e, tak, z tego względu, że byłem świadomy tej krytyki i e, no jakby ta inicjatywa tego pomysłu nie wyszła też ode mnie, ale od e, dwóch dziewczyn ode mnie ze sztabu i ostatecznie no naprawdę wydaje mi się, że, to, że takie coś jest potrzebne z tego względu, że na takiej stronie e, by, pojawiałyby się wszystkie nie tylko jakby nasze działalności, to co projekty, które my zorganizowaliśmy, ale również to, co po prostu uczniowie u nas w szkole y, robią, w czym uczestniczą, no bo samorząd uczniowski, tak jak zawsze jest mówione i tak jak jest faktycznie, tworzą wszyscy uczniowie i również by się bardzo to przydało rodzi- przede wszystkim rodzicom, którzy tutaj e, swoje dzieci z gimnazjum po prostu chcą do szkoły zapisać, przyprowadzić, mogliby sobie wejść na taką stronę i wszystko klarownie po prostu zobaczyć, przeczytać, ponieważ no nie wszystkie dorosłe osoby mają Facebooka, zdaję sobie sprawę z tego, że jest e, strona samorządu na Facebooku, no ale ona też obecnie tak funkcjonuje, jak funkcjonuje i wydaje mi się, że e, takie coś by się przydało. I to też wyszła, no też inic- z inicjatywy nauczycieli, nauczycieli też wyszedł taki pomysł, więc wydaje mi się, że to naprawdę byłoby potrzebne.
I rozumiem, że na stronie samorządu by się pojawiały inne materiały niż na stronie szkoły?
Nie, na, Znaczy tak, y, na stronie szkoły są, y, pojawiają się rzeczy, które jakby nie zawsze tak stricte y, odnoszą się do działalności uczniowskiej i jakby do tego, co uczniowie... No co tam jest? Znaczy to jest tak, że tam faktycznie ludzie wchodzą, ale wydaje mi się, że taką stroną samorządu uczniowskiego byłoby większe zainteresowanie, bo no niektórzy u nas, y, jak jest coś, coś, pojawia się coś na stronie, to no tak średnio na to patrzą. Przynajmniej, znaczy z tego co ja wiem, z tego co ja się orientowałem, no może są takie osoby, które tak post w post. Jak sądzicie?
Mówił ci ktoś, że bardzo dużo mówisz?
Tak.
A to dobrze. Uważasz, że to dobrze?
Mm, tak, wydaje mi się, że w większości sytuacji tak, czasem nie, ale w większości przypadków tak. No ja interesuję się muzyką, podróżami, bardzo lubię podróżować, to jest moja pasja, e, sportem, sprawami bieżącego świata, e, naukami ścisłymi, ja rozszerzam biologię i chemię. Jest to wymagające rozszerzenie, wiem o tym, ale wydaje mi się, że mimo wszystko poradzę sobie ze wszystkim.
Znasz Olę? Olę Filipek?
Nie, nie znam. Poznałem ją jakby teraz w, w przeciągu ostatniej... No, znaczy no w ostatnim czasie ją po prostu poznałem. Wydaje mi się, że jest bardzo sympatyczna, ale więcej o niej powiedzieć nie mogę, no bo się nie znamy.
Ja nie zdążyłem zadać pytania, czy, czy, co o niej myśli, a wiesz, no niektórzy tak robią. Znasz Olę? Nie. I musisz tak pytać, pytać, drążyć, a ty chłopie zadaje ci pytania, a ty mi odpowiadasz na dziesięć na
No tak, ale... No ale to chyba o to chodzi, prawda?
No to jest plus, to jest plus. Mówię, właśnie, byłeś, no, a nie myślałeś na przykład, żeby być mówcą?
Nie, nie, znaczy no niektórzy mają tak jakby wrodzone takie cechy i wydaje mi się, że to tak jest u mnie, bo ja nigdy jakby nie rozwijałem tego i na debaty też tak nie chodziłem.
A ja słyszałem, słuchaj, tak, że przez duży okres twój sztab nie wiedział, kogo wystawić jako prezydenta. Tak. I czy nie czujesz się jako taka w sumie trochę marionetka?
Nie, ponieważ nie mamy, wydaje mi się, że nie ma u nas w sztabie osoby, która e, nade mną dominuje. No i faktycznie tak nie jest, nie, e, ponieważ u nas był problem z tego względu, że e, my mamy dużo osób, e, szczerze mówiąc, no mamy naprawdę dużo osób w sztabie, które mają takie predyspozycje, żeby wystartować. E, Ale też no, nikt się za bardzo do tego nie kwapił, ponieważ e, no, wszyscy widzieli, co się działo w ciągu tego ostatniego roku. I też dużo osób się bało krytyki, e, no ale ja postanowiłem, znaczy głównie ja jakby utworzyłem ten sztab i, e, i najbardziej byłem w tym aktywny i stwierdziłem, że no to jest najlepsza decyzja, że, znaczy wspólnie tak stwierdziliśmy, e, że po prostu, żebym ja wystartował i też do, otrzymałem duże wsparcie w tym. I e, jeśli chodzi o jakąś marionetkę, to no trochę nie rozumiem tego pytania, ponieważ y, działam niezależnie i y, wiadomo, we współpracy z moim sztabem, ale y, no takiej sytuacji nie ma. Może jest gdzieś indziej.
Podoba mi się to. Ja słyszałem, że przez pewien moment Tycjan Woronko miał być.
Tak. Ale Tycjan zrezygnował, ponieważ i wydaje mi się, że dla niego to jest dobrze, ponieważ Tycjan jest bardzo fajny. Naprawdę e, też ma jakby takie cechy, które mogłyby mu ułatwić taką rolę, ale zrezygnował z tego, ponieważ e, no mówił, że to są po prostu jakby sprawy jego takie prywatne, ale też dlatego, że wydaje mi się e, i też cieszę się, że, że to szczerze przyznał, że no powiedział, że mogłaby być to dla niego za duża odpowiedzialność i e, no i mógłby temu nie sprostać i dobrze, że na początku to od razu powiedział, bo no bo mogłoby to wyglądać e, w przyszłości źle. Ale ja uważam, że horyzonty współpracy są bardzo fajne, ponieważ e, no, współpraca jest naprawdę bardzo ważna i bez współpracy no, nie stworzylibyśmy tego, co już stworzyliśmy i e, no a horyzonty, szczerze mówiąc, nawiązują też trochę do naszego spotu, ale też e, horyzont kojarzy się z czymś, co jest e, dość takie szerokie i co można po prostu objąć szerszą skalą. No i właśnie współpraca jest czymś takim, ponieważ dzięki współpracy możemy osiągnąć więcej niż jeśli ktoś działa w jednostce. Będzie super, ja i Ola przyszliśmy, wydaje mi się, że warto oglądać.
Dobrze.
Nie no, na pewno warto. To będzie naprawdę y, lepszy rok, e, bez względu na to, czy wygram ja i Ola i e, bardzo dziękuję wam za możliwość tutaj przyjścia.
You keep waking up in the freezing cold of your mother's tears coming through the walls, and that same.